Hej, spędźcie ze mną poranek.
Od rana posprzątałam sobie w pokoju, bo miałam syf. Później poszłam robić coś, czego nienawidzę, czyli powiesić pranie, a jeszcze później posprzątałam w kuchni. Następnie przed domem pozamiatałam schody.
Grałam we farminga teraz trochę. Próbuję ogarnąć 25. Matka, jakie to jest skomplikowane. Narysowałam swój pierwszy rysunek od ponad 2 lat. I powiem wam, że no nie jest idealny, ale dzięki niemu przypomniałam sobie, jak bardzo rysowanie jest przyjemne i na pewno do niego wrócę. No się trochę zimno, więc ubrałam taką kaftanę. I wiecie, co będę robiła? Będę robiła paznokcie, bo moje wyglądają tak, są okropne. One tak wyglądają, odkąd je pomalowałam, bo źle je pomalowałam. I po prostu woda je zmyła.
Zrobiłam takie zwykłe z brokatem przy skórkach. Później przez jakąś godzinę rozmawiałam z rodzinką, bawiłam się z kitkami.
Teraz będę czytać. Aktualnie czytam taką książkę, w ogóle muszę się pochwalić. Wczoraj zrobiłam taką ładną zakładkę. No, także let's do it. To ja. Bo uszykowałam się, miałam jechać z koleżanką na rowery. Ale zaczyna grzmić i będzie burza, więc nigdzie nie idę. Nerwic można dostać. Dobrze, że nie wyjechałam.
Później przez 2 godziny oglądałam z siostrą Hotel Paradise, jedząc śmieciowe żarcie i gadałam z nią.
Szyję. Uczę się szyć gumki scrunchie. To nie jest takie proste, na jakie wygląda w internecie, ok? Tutaj już mam zmarnowany materiał, ale pamiętajcie, że trzeba zmarnować materiał teraz, żeby później go nie zmarnować.
Tutaj ja po trzeciej próbie uszycia i stwierdziłam, że na dzisiaj już zakończę. I później znowu przez jakąś godzinę oglądałam z siostrą Hotel Paradise i obgadywałam ludzi. I później już nie nagrywałam, bo zapomniałam. Tutaj ja wieczorem, bo wydarzyło się coś i było mi przykro, ale później mi się humor poprawił i do pierwszej pisałam z przyjacielem. I poszłam spać. Także tak spędziłam dzień. Dziękuję, że byliście ze mną.